Zacznijmy od mopowania. Świeża plama z herbaty usunięta perfekcyjnie, bez śladu. Ale w przypadku zaschniętych plam skuteczność mopowania już spada. Dwie plamy po kawie, obie zaschnięte ponad 12 godzin i dwa różne scenariusze. Mniejszą i ciemniejszą plamę robot zdecydował się omijać. Prawdopodobnie uznał ją za ciało obce. Ciemne, nieregularne plamy mogą być błędnie klasyfikowane przez system AIC jako przeszkody, które należy ominąć. Większą, jaśniejszą plamę wyczyścił częściowo. Przejechał przez jej środek, zabrudzenie wyraźnie zbladło, ale nadal było widoczne. To pokazuje, że choć system mopujący świetnie radzi sobie z codziennymi zanieczyszczeniami, z trudnymi plamami nie zawsze daje sobie radę za pierwszym razem. Problem pojawił się również przy szafie z lustrami. Robot przez kilka minut próbował je sforsować, nie rozumiejąc, że to tylko jego odbicie. Pomogło dopiero otwarcie szafy, aby przestał widzieć swoje odbicie. Wtedy ruszył dalej. W takich przypadkach warto po prostu ustawić w aplikacji strefę zakazaną.